No cześć, w dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować to, co sobie sprawiłem na Mikołaja, czyli wloty i wyloty do akwarium zamówione z Chin na Black Friday, które przyszły mniej więcej jakoś po tygodniu. I chciałem Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda, czy to się może podobać, czy to jest warte w ogóle zachodu. Zapraszam.
Aha, i słuchajcie, jest nas coraz więcej, już ponad 500 subskrybentów. A widzę jeszcze w statystykach, że dużo osób ogląda, która nie kliknęła subskrybuj. Więc jeśli doceniasz moją pracę, kliknij przycisk subskrybuj. Doda mi to skrzydeł i będę miał więcej motywacji, żeby robić dla Was kolejne filmy. Ok, wracając do wlotów i wylotów. Zacznijmy sobie od tego większego. Nie były drogie, powiem Wam, te wloty, wyloty są plastikowe czy akrylowe. Nie wiem, jaka to jest różnica, szczerze powiedziawszy. Dla mnie to jest plastik. Aquarium Lily Pipe Tube Aquatic Skimmer. I są wloty i wyloty ze skimmerem na wylocie. Czyli nie wciągniemy żadnego żyjątka do filtra. W sumie to jest przydatne, bo tyle razy, ile musiałem wyciągać z akwarium. O Jezu, co ja gadam. Tyle razy, ile ja musiałem wyciągać z filtra krewetki czy małe rybki, to głowa mała. Dobra, jedna jest krótsza, więc obstawiam, że to jest... Ok, mamy wylot. Jeszcze chyba spojrzę na zdjęcie, czy dokładnie to ma być tak zamontowane. Ok. Fajna, drobna siatka. Elegancko to wygląda. Nie wiem jak przyssawki, obstawiam, że do kitu. Słuchajcie, biorę się za wyjęcie tych węży. Kurczę, przydałoby się to przeczyścić, taki syf. Dawno nie czyściłem. Wody też nie podmieniałem od 2 tygodni. Przedwczoraj jakoś tak lekko z pyłu tym magnesikiem przetarłem. W sumie tyle. Nie bawiłem się w żadne jakieś czyszczenia. Coś mi tu ostrości nie chce łapać. Delikatnie jakieś takie mikrokrasnale wyskakują, ale za bardzo z tym nie walczę. Chcę, żeby krewetki Amano i pandy miały co jeść też, bo pandy lubią się zabrać za ikrę kirysa, jak nie mają co jeść. Okej, nie przedłużając. O, zgasło światło, bo na nowo się zapala. Ja się biorę za czyszczenie, oszczędzę wam pokazywania tego i zaraz do was wracam z zamontowanymi tymi wlotami i wylotami. Myślę, że dalej zostaną z tej samej strony i po ukosie wypuścimy wylot, żeby tam dmuchał powietrzem. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Ok, wszystko mniej więcej pomyte. Teraz montujemy.
O, może ktoś się zastanawiał, jak HW302 dmucha. To mniej więcej widzicie, jaką praleczkę potrafi robić. Na deszczownicy tego tak nie było widać, bo to rozbijało taflę. Teraz chyba będę musiał go przykręcić, bo ryby się zamęczą pływając tak. Dobra, wymienione, woda uzupełniona. No i co? Jak to się prezentuje waszym zdaniem? O, ta grzałka jeszcze psuje efekt. Fajnie by było tam sobie założyć narurową grzałkę jakąś, albo filtr z grzałką, coś a la oazę. Ale no powiem wam, no kurczę, no, jestem zadowolony z tego, co mi Mikołaj przyniósł. Fajnie, fajnie, to tak nie rzuca się w oczy. Wydaje się takie no, czyste, takie troszeczkę premium. No tak, troszeczkę, no, nie łapcie mnie za słówka. Ale fajnie to wygląda. Skimerek wciąga. Musiałem, na początku dałem tutaj tą rureczkę tak na styk u góry i w ogóle nie ciągło, to wręcz wydmuchiwało przez skimmer. Wepchnąłem do niżej i zaczęło wciągać. Ładnie dmucha. Tafla już jest prawie czysta. No wiadomo, że to tak od razu nie wyczyści wszystkiego, bo sypłem troszkę jedzenia, żeby sprawdzić, czy wciąga. No i tak. Dobra. W miarę fajnie to wygląda. To sitko jest takie drobniutkie. No trochę ten syf będzie widać, no niestety. Ale to chyba na każdym wlocie jest ten problem. Znowu damy szersze te oczka, to będzie wciągać małe rybki albo krewetki, jeśli ktoś ma. Okej, dobra. Ja się biorę za kostkę. Wymieniam, tylko nie wiem, jak ja to tutaj ułożę. Wlot, a tu będzie z tej strony wylot. Takie kółeczko, żeby cyrkulacja była, by się kręciło. Dobra, ja sobie działam. Myślę, że dwunastka nie różni się zbytnio od szesnastki. Jest po prostu mniejsza. I sitko pod krewetki też będzie ok. Dobra, wymieniamy. Ok, powymieniane wszystko. Się tak to prezentuje. Prawie jest niewidoczne.
No wiadomo, przy skimerku zawsze będą pływać te wodne roślinki. A tu jest wciąga. Muszę tu jeszcze sobie kupić te przeźroczyste węże, to już w ogóle będzie bajka. Tu jest tak to znikło mniej więcej tam z tyłu. No i tutaj ładnie pływają rybki, tutaj ładnie wciąga. Skimerek pływa, wlot łapie. Co tu więcej można powiedzieć? Bajka, żyć nie umiera. Link do tych wlotów zostawię wam w opisie, gdzieś będziecie mieli, bo ja akurat trafiłem też na promocję na Black Friday, to nie przekroczyłem nawet stówki za dwa zestawy, więc myślę, że było warto. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia, cześć!